W otchłań zapomnienia, w mroczne zakątki pamięci, gdzie nie ma miejsca na litość ani wyrozumiałość, trafiają ci, którzy lekceważyli fundamenty, na jakich zbudowana jest nasza społeczność, prawo. To właśnie takie osoby, nieprzestrzegające zasad współżycia społecznego, skazują się na ostracyzm i surowe konsekwencje. I to ich dotknęły dziś działania Straży Granicznej Polski. Na świeżo, tuż po zakończeniu minionego tygodnia pracy, strażnicy graniczni przekazali wieści o dwóch obcokrajowcach. Pierwszym z nich jest młody Ukrainiec, którego czyny stanowiły bezpośrednie zagrożenie dla innych uczestników ruchu drogowego. Ledwie wyszedł zza krat swojego więziennego odosobnienia, gdzie spędził czas za serię przestępstw polegających na kierowaniu pojazdem w stanie nietrzeźwości. Straż Graniczna odnotowała jego postawę jako godną najwyższej uwagi i reakcji. Placówka Straży Granicznej w Sosnowcu nie była obojętna na informacje ostatecznie potwierdzone przez Zakład Karny w Wojkowicach, to one zadecydowały o losie tego mężczyzny. Przykładem determinacji w egzekwowaniu prawa stało się decyzja komendanta placówki S G w Sosnowcu o obowiązkowym wydaleniu tego dwudziestopięciolatka oraz nakazaniu mu całkowitego opuszczenia granic strefy Schengen na okres ośmiu lat. Wyrok ten dobitnie podkreśla powagę sytuacji i niesie ze sobą głęboką wartość symboliczną, ponieważ niedopuszczalne jest lekceważenie przepisów prawa kraju gościnnego. Akt deportacji został wykonany ekspresowo, już kolejnego dnia mężczyzna znalazł się pod eskortą funkcjonariuszy S G i został przekazany stronie ukraińskiej. Drugim przykładem jest Albańczyk, starszy od pierwszego delikwenta o dziewięć lat, który także skonfrontował się z wymiarem sprawiedliwości Polski. Jego historia jest równie posępna. Po trzech latach spędzonych za kratami za popełnienie ciężkich przestępstw takich jak przemoc domowa, groźby zabicia i krzywda na tle seksualnym, nadal demonstrował zachowanie nieodpowiednie wobec wartości prawnych Polski. Widząc tę bezczelną pogardę dla prawa i porządku publicznego, komendant placówki S G w Opolu wydał decyzję o deportacji oraz dziesięcioletnim zakazie ponownego wkroczenia na teren strefy Schengen. Decyzja ta może być interpretowana jako wyraźny sygnał dla wszystkich naruszających polski porządek prawny. Tolerancja znajduje swe granice tam, gdzie zaczyna się bezpieczeństwo obywateli. Obecnie to Sąd Rejonowy w Strzelcach Opolskich ma ostatnie słowo co do miejsca tymczasowego pobytu Albańczyka. Strzeżony ośrodek dla cudzoziemców stanie się miejscem jego oczekiwania na powrót do macierzystej Albanii.